Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogam. No a dzisiaj nagrywamy coś innego, nie fioletowy Problem Challenge, a...
Karkołomne Kino Challenge.
No właśnie, dlatego lecimy tu, znowu jesteśmy z Szarym.
Dobra.
I widzimy się jak będziemy w autobusie. Dobra, lecimy na Karkołomne Kino.
A polecisz tam ze mną? Lecimy y, tam, gdzie ja, dobra?
Okej.
Bo to bez sensu. Bez sensu, żeby niektórzy... Żeby po prostu nas zabiły, zabiły, zabili.
Okej.
Szybko.
Okay. E, oczywiście można brać tylko bronie z karkołomnego kina, leczenie i granaty się nie liczą.
<laughs>
Czyli można brać leczenie i granaty.
A apteczka się liczy.
A bronie, reszta się liczy, tylko można brać z karkołomnego.
Ty. Widzisz? Się pozmieniało. I tu jest napis Star Wars.
No. Gdzie ty to widzisz? Gdzie ty masz Star Wars?
Napis Star Wars.
Gdzie? A czemu to jest czarne?
No wyłączyli już. No bo wyłączyli już. A przed chwilą było Star Wars napisane.
Aha. Naprawdę? Jo, jest! Ej, patrz, coś tu leci.
No.
Gwiezdne Wojny. Jo, tutaj... Ej! Ej, to naprawdę będzie... Gwiezdne Wojny, nowy film tutaj będzie te... E, wyświetlany normalnie.
Trzy.
czternastego grudnia. Tutaj normalnie będzie nowy film Star Warsy, będzie można oglądać, patrz. Gwiezdne Wojny na żywo w karkołomnym kinie czternastego grudnia.
Ej, a mogę sobie potę? Mogę sobie potę dużą?
Wow! Leży, ale drugi jest. Uwaga. Zajeździ się drugi typek. Ale nie... Będziemy nagrywać z tego odcinek, jak będą Gwiezdne Wojny na karkołomnym kinie.
Tak, tak, tak. A mogę dużą potę wypić?
No tak, tak, tak. Potki i leczenie się ogólnie nie liczą.
Dobra.
To już wiemy, czemu tyle miejsca tutaj robią.
Tak, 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 tak. Wiadomo.
Ja mam dużą potkę. O, tutaj też pisze, tu jest plakat Gwiezdne Wojny na żywo w karkołomnym kinie czternastego grudnia. Lol, chodź tutaj. Tu jest. A to będzie tylko fragment filmu, ale i tak by trzeba będzie to zobaczyć, patrz.
A po co mi, jak miałem typa przed, przed oczami?
Patrz, tu jest plakat.
Ej, no. Żywo.
No. Na żywo czternastego grudnia będziemy musieli oglądać.
Fortnite. Yy, ja, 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 ja. Ja do kibla sobie walę.
Wiesz, co ja mam?
Co masz? Bo ja mam dla ciebie pompę.
No zgadnij.
Zaraz ci dam.
A chcesz... Chodź no do mnie, nie? Ty musisz to zobaczyć.
Mam dla ciebie pompę i dużą potkę.
Widzisz, co ja mam? Dobra, ale chodź, chodź, chodź.
No idę, idę. No idę, co ty robisz?
Widzisz, co ja mam? Widzisz, co ja mam w ręce?
No P M A, masz pompę. Dużą potkę.
A zobacz, co tu mam.
No pistolet, no oddaj.
Zobacz, co tu mam.
Oddaj pistolet.
Fioletowy.
Ło, to oddaj, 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 oddaj.
Fioletowy. Nie.
No oddaj, masz P M A, to jest...
Nie oddam.
No oddaj to. Daj ten pistolet.
No to masz pistolet taki ładny.
No nie, daj mi tamten.
Ej, no to chodź, chodź, jeszcze ci dam, jeszcze ci dam. Ale patrz. No, dobra, dam ci, ale chodź. Bo w skrzynkach też może być inny.
No idę.
Może być nawet złoty jakiś ten przedmiot.
Nie, A W P i duża potka.
Weź.
To dam ci A W P zamiast pistoleta.
Dobra. E, nie chcę, a pamiętasz tutaj, co jest ten grane? No właśnie.
A, tu jest ta schowana skrzynka. No, kolejna duża potka. Ej, no dawaj ten pistolet.
O, o.
No to oddaj mi P M A.
Jakiego? Tego?
Tu jest, no już mam.
To?
No to jest P M, czyli szybki pistolet, no.
No. E...
Ale już mam swojego, więc nie musisz.
I szkoda, że nie można do tego wejść. Bym kogoś strącił tym samochodem.
Niszcz to, dawaj, zbieramy sobie te metal i drewno. To my się zobaczymy, jak już będziemy, jak zniszczymy zniszczone karkołomne kino, prawie zniszczyliśmy całe.
Ej, no właśnie, myśmy karko... Tak, jeszcze, ja jeszcze pracuję nad tym.
Ja sobie wezmę harpun, wiesz? Bo harpun jest dobry.
Ja mam właśnie harpun.
Ja wziąłem harpun zamiast szybkiego pistoleta.
Potrzebny ci to?
Tu jest całe zbudowane karkołomne kino.
Ja
Znaczy, prawie całe, ale...
Nie całe, nie całe.
Zostawiliśmy tylko ten budynek i tam, tamtą część. Ale wygląda to naprawdę bardzo fajnie.
Nie no, to wszystko trzeba zniszczyć, nie?
Dobra, to ty sobie tam niszcz.
Wszystko niszczymy.
Ja tutaj widziałem gdzieś typa.
Ej, a wszyscy, wszyscy przychodzą i mają takiego, y, tego zeza, co oni robią, takiego mindfucka. Rozumiesz, że, że tu jest całe zniszczone karkołomne kino.
No.
Mają takie su.
No dobra, chodź, dam ci metal. A ty mi daj drewno i resztę.
Dobra, dobra, idę, idę.
Dobra, masz. Tutaj masz cały mój metal. A ty mi daj resztę.
A gdzie ty, gdzie tu są drzwi? Halo, tu są. Dawaj mój metal. E, jeszcze nie cały, dawaj mi cały.
No dałem ci cały, mam zero.
No to ja ci daję też. E,
Możesz nawet na filmie sobie zobaczyć, że mam zero.
no dobra. Dam ci pięćset drewna.
No to jak będę, jak dasz pięćset, to już będę miał max, więc... I kamień, jeszcze kamień.
Dam ci
Dobra.
pięćdziesiąt kamienia.
I lecimy, lecimy do strefy, no.
Jest gites, nie? Dobra, dobra.
I teraz nie możemy, nie możemy te, y, brać żadnych broni.
Ale tego... Ej, ja ten... Ja to niszczę.
Żadnych broni nie możemy brać oprócz potek i granatów. No i...
Chyba, że, chyba, że mo możemy brać, ale z tego.
Z czego?
Yy, z tego, z rzutu.
Nie, nie można. To nie, to nie może tak być łatwe.
Dobra. Bo ja już jeden zrzut otworzyłem.
Gdzie? A na karkołomnym?
No, tak.
A, to ja nie widziałem. Dobra, chodź.
Hehe. Ej, poczekaj, bo ja jeszcze zbieram metalu, nie? Jakby co.
A tutaj masz jeszcze drewno.
Dobra, dzięki, dzięki.
I tutaj. Tutaj ci zostawię taki szlak drewna.
No i no właśnie. To by było prześmieszne.
Ostatni challenge, czyli same szare bronie challenge, udało nam się jakby skończyć, bo mieliśmy drugie miejsce. Zobaczymy, jak nam się uda zrobić w tym challenge'u.
Tak.
Następny challenge będzie to same fioletowe bronie challenge, ale będzie on bardziej w... no, przed świętami, coś takiego.
Ej, ktoś mnie... Ktoś mnie szczelił. Ktoś mnie szczelił z czegoś.
Dobra, to chodź. Za łupy pewnie, chodź. Uciekamy. I skacz, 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 skacz.
Tak, bo mam...
Plecy, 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 plecy.
Wiem, buduję się.
Masz potkę, masz potkę jedną małą. A ja się będę z nimi walczył. O kurde.
Właśnie mnie zabił prawie. Dobija mnie. Tak.
Leży jeden.
Wziąłeś moją kartę?
Aha, tu jest dwóch, oni się leczyli tutaj. Nie wziąłem twojej karty, ale oni się tu uleczyli.
Dobra, to uciekaj, uciekaj.
Ja dobra, jeden leży. Znowu się powalił od burzy.
No to nieźle.
Kurde!
Miałem laga i nie trafiłem w niego tym harpunem. No i tak zginął od strefy, no.
Tak?
Dobra, widzimy się. Szara pompa na początek. I A W P. Okej, to nieźle.
A zacząłeś już?
No.
Ej, a mogę małą potę wypić?
No tak, no jesteśmy na karkołomnym, nie?
A no właśnie. Bo mam jedną.
Wow. Ty tak?
I ktoś jest... Aha. Dobra, muszę ci uratować tu.
Nie, już zabiłem go. Same głowy mu walnąłem w ogóle.
Idę.
O.
Zabiłem go.
Okej, tam jest skrzynka. I tu też jest skrzynka. A tutaj kolejna A W P, serio? Ja nie lubię A W P. O, tutaj jest Famas. Masz kogoś tam?
Dobra, Elowina. Elowina, ja idę tam. Bo na pewno będzie jakaś big box. Robię sobie dwa, ja, ja mam jakieś szczęście, tak, ha, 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 ha.
Ja mam... Wow, typa mam.
Co masz?
Ty tam nie ha, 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 tylko chodź, bo ja mam tu typa.
Idę, idę. Już go strzelam z pistoletu.
No już zabiłem go.
Zabiłeś go?
No. No i tu jest jeszcze druga skrzynka.
Ej, nie uwierzysz. Znowu mam pistolet fioletowy.
Co masz? No to oddaj mi, dam ci niebieskiego P M A.
Znowu fioletowego mam. Nie, ja już mam niebieskiego P M A. Ja bym chciał wiedzieć.
No to... No to oddaj mi pistolet.
Dobra, ale jak będziesz miał, nie wiem, jakąś dobrą rzecz.
Dam ci drugą, du-, du-, dam ci drugą dużą potkę. Bo mam dwie.
A po co mi? A po co mi?
No to będziesz miał stówę.
Ja się... A ja też mam potkę.
No to oddaj mi pistolet.
Właśnie mam stówę. Za coś dobrego.
Famas.
E, Famas to jest... To?
No ten karabin. Nie. Ten.
Dobra, bo gościu jest.
Dobra, daj ten pistolet już. Wyrzuć go po prostu.
Cio, poczekaj, gościu tu gdzieś jest.
Gdzie?
Gdzieś tu jest gościu, bo strzelał ktoś. Gdzieś jest typ. Ale gdzie? W koszu pewnie.
No to zniszcz kosz po prostu. No tutaj nikogo nie ma.
Ale nie, on już. Ale był ktoś.
No dobra, dawaj ten pistolet.
Ja już mam Famasa.
Trzeba znaleźć jakieś lepsze bronie, bo... Znaczy, na karkołomnym kinie słaby lód teraz mamy. Ja mam karabin szary, pompę i pistolet.
No.
A poczekaj, jeszcze idę do ukrytej skrzynki.
A ja mam... Gdzie masz skrzynki?
A nie, no ona już była otwarta. To wiesz, w krzaku.
Bo ja ją otworzyłem.
Ej, to w sumie dawaj niszczymy dalej.
Aha, wiesz?
Zobaczymy się, jak już będziemy mieli dużo matsów i będziemy szli dalej. Wow, wow!
Weź mnie,
Dostałem.
a ja idę się leczyć właśnie.
Muszę napić potki.
Mam siedem...
Dobrze, że mam dwie duże. Chodź mi tu pomóż.
Ja się leczę, bo mam mało H P.
No co? Musisz mi tu przyjść pomóc.
Dobra, idę, idę. Jest typek gdzie? Gdzie on jest? Widzę, widzę.
Nie mam maców już.
Ej, mam trzy granaty. Mam trzy granaty.
Dostał. Ma, ma na biało, na biało, nie ma kewa, nie ma kewa. Tutaj gdzieś jest.
Dobra, ma mało H P.
Piję potkę, dawaj z dwóch stron go, z dwóch stron go. Leży, leży, leży. A jeszcze jeden jest, musi tu być. Zabity. O, niebieska pompa. Dobra, zabudujmy się.
Podaj.
Chodź.
Ej, on ma tyle rybek.
No to jedz te rybki. Daj mi...
Dobra.
Wow! Rakieta, uwaga, uwaga, buduj, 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 buduj. Dobrze. A jeszcze kolejni są. Fuck, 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 fuck.
Tak.
Kurde, ze wszystkich stron.
No ze wszystkich. Bierz mnie i uciekaj, uciekaj. Bierz mnie i uciekaj. Uciekaj, uciekaj.
Dobra. I od razu się lecz, nie? Ja też będę musiał się uleczyć. Wow! Leży. Dawaj go, dawaj go. Dobrze, lecz mnie. Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. O kurde, udało się.
Ale ich zrobiłem.
Dobra.
Czekaj, ja biorę potki.
Ej, gdzieś tam jest, jeszcze rybka była, była.
Chodź, dam ci potki. Masz. Tutaj dwie potki masz.
Poczekaj, bo ja, bo ja chcę rybkę, rybkę.
Małe.
Rybkę biorę.
Dobra.
Bo mam mało H P.
Ja mam apteczkę.
Tu jest rybka. Masz apteczkę? To dobra. Bo...
Tutaj są małe potki, więc weź się napij.
A masz? Dobra, dobra.
Bierz te potki i uciekamy.
Biorę.
Mam jeszcze trzy apteczki, jakby co.
Wypiję te potki i lecimy, spadamy stąd.
Strefa, no bo strefa.
Ej, typek, typek!
Gdzie? Idę, idę. Dobra, chodź w stronę strefy, chodź w stronę strefy.
Gdzieś tu jest. Ale on tu jest. Jest tu, mam.
Chodź tu. A, widzę. Dostał? Leży, ale ja padłem od strefy.
Ha! Jak on mnie... Jak to? Budyń mi się na nogę. Budyń na nogę. <laughs> Taki dobry był.
Wylał ci się budyń na nogę.
No taki dobry był, nie śmiej się.
<laughs> Dobra, pożegnaj się. Dawaj.
Pa.
To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrówcie budyń i kończymy.
No.